Cześć moi drodzy, witajcie. Chciałbym wam opowiedzieć o wyborach na prezydenta, które odbyły się wczoraj, w niedzielę. Była bardzo duża frekwencja, prawie 65% osób uprawnionych wzięło udział w wyborach. To bardzo dużo i to bardzo dobrze. Nie mamy jeszcze zwycięzcy wyborów, ponieważ żaden kandydat nie osiągnął 50% i zgodnie z oczekiwaniami, tak jak wam pokazywałem, sondaże sprawdziły się. Pierwsze miejsce, najwięcej głosów uzyskał Andrzej Duda, prawie 44%. To nie są jeszcze oficjalne wyniki, ale zebrano już głosy prawie ze wszystkich okręgów wyborczych. Jeszcze muszą przyjść głosy z zagranicy, Polaków, którzy głosowali za granicą, więc oficjalne wyniki będą we wtorek albo w środę rano. Więc to nie są oficjalne wyniki, ale myślę, że to nie zmieni się już bardzo. Wiadomo, że będzie druga tura i w drugiej turze oprócz Andrzeja Dudy, który zdobył najwięcej głosów, prawie 44%, będzie brał udział Rafał Trzaskowski, który zebrał 30%. Zatem mamy drugą turę za 2 tygodnie i zobaczymy, jak będzie przebiegała ta kampania przez kolejne 2 tygodnie i za 2 tygodnie będzie frekwencja równie wysoka, a może nie, ponieważ rozpoczęły się wakacje i ludzie, którzy wyjeżdżają na wakacje, będą w innym miejscu, nie tam, gdzie jest ich okręg wyborczy, będą wtedy musieli załatwić sobie specjalne pozwolenie, żeby głosować w innym miejscu. Nie wiem, czy wszystkim będzie chciało się to zrobić, czy będą chcieli brać udział w wyborach. To może mieć duże znaczenie dla tych dwóch kandydatów, jaka będzie frekwencja. Zobaczymy. Na razie jeszcze czas. Przez 2 tygodnie będzie prowadzona kampania i za 2 tygodnie będziemy już wiedzieli, który z dwóch panów będzie prezydentem na kolejne 5 lat. Czy obecny prezydent Andrzej Duda będzie drugi raz prezydentem, czy będziemy mieli nowego prezydenta Rafała Trzaskowskiego? Już raz w niedawnej historii Polski mieliśmy prezydenta, który był dwa razy. W Polsce prezydent może być dwa razy wybrany, trzeci raz nie może kandydować i takim prezydentem był Aleksander Kwaśniewski. Później już po każdej kadencji był zmieniany prezydent na nowego. Zobaczymy, czy tym razem będzie prezydent zmieniony, czy pozostaje ten sam na kolejne 5 lat. To tyle na teraz. Trzymajcie się, miłego dnia, cześć, pa pa.